Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was do naszego nowego studia. To stąd codziennie o godzinie osiemnastej prowadzimy wykłady na żywo dla kursantów z całej Polski i nie tylko. I dzisiaj Wam pokażę, jak wyglądają wykłady, bo to świetna opcja również dla Waszych kursantów. Cały kurs to dziesięć spotkań po półtorej godziny. Wykłady odbywają się w pętli, więc w każdym momencie kursanci mogą dołączyć do wykładu. Dzisiaj kursanci zapisują się do Was na szkolenie i dzisiaj rozpoczynają wykłady. Nie muszą czekać na zebranie grupy, tylko startują od razu. Dzięki temu w ciągu dwóch tygodni przerabiają całą teorię. A przede wszystkim to nie e-kurs, gdzie kursant siedzi biernie przed komputerem. To prawdziwe wykłady z wykładowcą i realizatorem. Kursanci mają dostęp do czatu, więc jeżeli mają pytania, to pytają i od razu otrzymują odpowiedź. A co to oznacza dla Was? Zlecacie prowadzenie wykładów nam, ale to Wy macie kontrolę nad postępami w nauce kursantów. Widzicie, czy uczestniczyli w wykładach, czy przerabiają testy i egzaminy. Nie musicie organizować sali, prowadzić wykładów. Ten czas możecie przeznaczyć na jazdy. I możecie dotrzeć do nowej grupy kursantów, tych, którzy nie mogą uczestniczyć w wykładach stacjonarnie, bo na przykład pracują na zmiany albo nie mają jak dojeżdżać na wykłady. A jak oceniają to kursanci? Zobaczcie sami. Przekonaj się, jak to działa w praktyce i zgłoś swoje O S K. Wystarczy, że wypełnisz formularz.